No, witam w kolejnym serii na YouTube, moi drodzy, Paty Games z tej strony, moi drodzy, zaczynamy, zagrajmy Dark Souls 3, moi drodzy, wszyscy znamy Dark Souls, wszyscy kochamy Dark Souls, wszyscy go nienawidzimy. Tak jak wszystkie gry od From Software, inni kochają, drudzy nienawidzą, ale i to grają, tak jest. I tak, moi drodzy, zaczynamy w końcu Soule. Więc obejrzmy film.
Yes, indeed.
Indeed.
It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. The fire fades, and the lords go without thrones. When the link of fire is threatened, the bell tolls, unearthing the old lords of Cinder from their graves. Aldrich, Saint of the Deep, Farron's undead legion, the Abyss Watchers, and the reclusive lord of the profaned capital, Yhorm the Giant. Only in truth The lords will abandon their thrones. And the unkindled will rise. Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder. And so it is that ash seeketh embers.
Ui. I moi drodzy, ja będę grał tutaj typowym wojownikiem. Czyli wezmę sobie rycerza tutaj. Chociaż wojownik byłby 14 witalności. Witalność, wigor. Wigor. Aha. Ja biorę wojownika. Dar pogrzebowy to jest pierścień życia. Nie będę tu bardzo ingerował, także jedziemy. Teraz tak, no. No, to jest moje właśnie powiedzonko. Dobra, tam dawaj. Tak. Ja już to grałem wiele razy. W jedynkę dużo razy grałem. A w trójkę dużo razy grałem. W dwójkę nie grałem dużo, praktycznie w ogóle. Bo ja w jedynkę grać nie potrafię. Więc no. Ja dwójkę ogrywam dla siebie. Bo jak każdy wie, ja dwójkę ogrywam na streamie, ale sobie <clears throat> to daruję. A mianowicie dlatego, że... Oj Boże. Ja i moje szczęście w tej grze. A to dlatego, że Ja dwójki w ogóle nie potrafię przejść. Nie potrafię. Aha, dobra. To jest twój. Okej. Ja dwójki nie potrafię przejść. Ja dwójki nie przeszedłem nigdy. Nie skończyłem dwójki w ogóle. Więc... <laughs> No nie jestem typowym graczem dwójki Dark Soula. Trójkę, jedynkę przejść mogę po 5 razy, 10 razy na dzień. Natomiast no dwójki już nie. Dwójki już nie umiem, nie potrafię. Łuska z tytanitu. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Ja nie będę czytał tych przedmiotów, bo przedmioty tutaj to jest właśnie fabuła tej gry. Czy będzie długi ten Dark Souls? Nie wiem. <laughs> O. Ja wiem, że niedługo wychodzi Shadows, ale nie będę grał w Assassin's Creed Shadows. Zapomnijcie o tym. Proszę o tym zapomnieć. Więc no. Poczynek. Ja w Assassin's Creed nie będę grał, bo mi się... Nie wiem. Ja mam takie wrażenie, że dla mnie Assassin's Creed skończył się na... Ja wiem, na Black Flagu. Assassin's Creed Black Flag. Chyba tak się nazywał. Bo jedynka była świetna. Dodatek do jedynki był świetny. Assassina oczywiście. A, nie skoczyłem. Do dwójki wszystkie dodatki były genialne. Do jedynki też były świetne. Trójka Assassin's Creed też genialny Assassin. Czwórka była nawet spoko.
I co jeszcze, co jeszcze? No czwórkę, no to nawet spoko była. Później nie pamiętam, co było. Później było chyba Unity, to nie grałem. W Syndicate też nie grałem. W Origins też nie grałem. W Odyssey trochę grałem. W Valhalla nie grałem. No i teraz jest właśnie ten Shadows, którego grać nie będę. Nie będę grał w Shadows, to już od razu mówię. Ja mogę 50 raz zagrać w Gothica 2, jak będziecie chcieli, ale nie w Shadows. Mogę wam nawet jedynkę mogę wam drugi raz nagrać, jak będziecie chcieli, ale nie Assassin's Creed Shadows, to nie, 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 nie. To proszę zapomnieć o tym. Nie wiem, nie kupuję mi jakoś Shadows, pomimo że ja lubię Assassin. To nie jest tak, że ja nie lubię Assassina, ja uwielbiam Assassina, tylko że no po prostu, no nie wiem, no nie kupuję mnie Shadows, no. Dobra, dziękuję. No po prostu no nie kupujemy Shadows. Tak no. No nie wiem, co o tej grze, bo nie wiem, co o tym myśleć w ogóle. Dajcie znać. Ale na pewno nie, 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 nie. Już bym wolał chyba, nie wiem, Fira nagrać albo, nie wiem, Metro 2033, ale nie, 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 nie Shadows, nie, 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 Shadows nie. Jakoś nie wiem, nie czuję tego Shadowsa. Pomimo, że ciekawa koncepcja, że w Japonii i tak dalej.
Ale nie, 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 nie. Mówię, dla mnie Assassin to się skończył na właśnie na Black Flag, czy na czwartej części i tego się będę trzymał. Ja wiem, że inni mogą mieć inne zdanie, bo nie każdy musi mieć tak samo, tak? Więc chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o nagrywki z Assassina. O. Dobra, idziemy sobie do kapliczki.
Welcome to the bonfire, Unkindled One. I am a firekeeper. I tend to the flame and tend to thee. The lords have left their thrones and must be delivered to them. To this end I am at thy side. Ashen One, to be unkindled is to be a vessel for souls. Sovereignless souls will become thy strength. I will show thee how. Ashen One, bring me souls plucked from their vessel. Farewell, may the
Dobra. Co tu się... A nie, nie tu się robiło. Okej, dobra. Robiło się to... Aha. Tu.
Well, I, you, I,
To jest pan Kowal.
pretty, I don't. <laughs>
Mhm.
Weapons.
Bo nie, czekaj.
very then take.
Super.
Let these souls withdraw. Farewell, Ashen One.
Mhm. Świetnie, super.
Ashen One.
Dobra. Kurde, myli mi się z Eldenem.
Ah, another one roused from the sleep of death. Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Can't even die right. Gives me conniptions. And they'd have us seek the Lords of Cinder and return them to their moulding thrones. But we're talking true legends with the metal to link the fire. We're not fit to lick their boots. Don't you think?
Tak, on mi przypomina tego gościa z pierwszej części. <laughs> To był Firelink Shrine. No, jak się wchodziło. Znaczy jak się ten ptak was ten, to mi tego gościa przypomina. Firelink. Taki. Ech. No cóż. Jakiś kolejnym nieumarłym. I tak dalej. I tak dalej. O. I tak tu zginiesz. <laughs> Dobra, nara. Przeżył, czy? O nie, nie przeżył. No. Łatwa wygrana. Aha, dobra. Trzeba zresetować. Żeby się pojawiło. Tarcza wschód, zachód. Aha. Lecimy, lecimy, lecimy tu. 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 O, a jego poznajecie. Z której on może być? Tak, to jest olbrzym z drugiej części, jakby ktoś pytał. Dobra, dwie próby wskoczenia. Jak mi się nie uda, to zrobię to poza kamerą. O chuj. Dobra, pierwsza nieudana. Jeszcze dwie. O. No całe mnie w dupę. Dobra, wrócę do was. Jak... Dobra, wskoczyłem. Trzeba się po prostu odbić od tego drzewa i wszystko. Idziecie tu. Idziecie tu.
Tu. Tu. Jest on. I macie migoczący tytanit. Idziecie tutaj. Wracacie się w zasadzie. Lecisz, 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 lecisz i lecisz. Tu idziecie, tu. Tu. Tu jest ptaszor. Tu jest fragment Estusa. Idziecie tu, tu. Tu macie iluzoryka. Tu. Tu. Tu otwieracie. Macie sygnet chciwego węża, daje wam więcej dusz. Zakładacie oczywiście, bo jesteście chciwi. Czy ja mam na level? Oczywiście, że mam.
Ash pretty them to very then take. Let these souls withdrawn from their vessels. Farewell, Ashen One. May.
Gdzie wolejmy?
Ah. Ashen One.
Dobra. Idziemy tu. To tak. Dark Souls 3 jest trzecią serią. Tak, to jest trzecia seria, jakby ktoś pytał. Znaczy ja kiedyś tam, to było 4 lata temu ja Dark Souls nagrywałem, ale to się trzeba usunąć. Ustawić od nowa, moi drodzy. Chyba że ja mam taką propozycję, nie wiem jak wy, bo ja nigdy wam powiem, nie grałem w Total Wary. Chyba że chcielibyście jakiegoś Total War'a starego, tam nie wiem, Medievala czy coś. Takiego wiecie, taka typowa seria, że noob gra. To żebyście powiedzieli na coś takiego.
Już baby rider, baby rider. No chodź tu. Dobra. Teraz, bo to jest duży z młotkiem, to jest halabardą. Generalnie ja wam pokażę, ja tu już mam jedno zakończenie, które chcę zrobić. I je zrobię. Ała. Tam. Teraz ty. O Jezu. O matko jedyna, co ja robię? Tu, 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 tu. Taki atak. Dobranoc. Mam 20. No może. Bo tu jest jeden chłop, który się przemienia. Dobra, udało się. I on, moi drodzy, daje grudę, znaczy odłamek tytanitu, nie grudę tytanitu. Odłamek i żar. No. To był fart. Bo nierzadko daje żar. I teraz tak, jak powiedziałem, ja będę grał. Oj. Typowo pod siłę.
Więc taki wieczorkowy Dark Souls. No cóż. I to by było na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Tak, odcinki też nie będą długie jakieś z tego Dark Souls. Zapomnijcie o tym. Więc cóż, ja tu dziękuję za uwagę. Zostawcie suba, lajka, komentarz i widzimy się w kolejnych odcinkach z Dark Souls. Na razie.